Siemanko kartofelki, tutaj RealmDragonPL. Inaczej Dawid. A my dzisiaj zrobimy nalot na kasyno. Bo, coś się stało, zbugowało się coś. Dobra, ale od takiej strony zrobię ten nalot na kasyno, żeby oni się zbyt bardzo tego nie zorientowali. Dobra, niech jest na te 15, jest git. Nie chcę przekombinować czasami. Mam nadzieję, że nie słychać za głośno dźwięków. Nie, słychać za głośno. Dobra, i nie mogę tego zniżyć niżej 10, bo potem nic nie będzie słychać. Nie wiem, dlaczego jest taka głośna muzyka. Serio nie wiem. Ale wiem, że za to darmowo duże broni. Ja się tu trochę skupiam teraz, wiecie. Bo nie chcę czasami paść, bo to by było trochę niefortunne. Wezmę sobie na razie pistolet, bo mam na niego dużo ammo. Ktoś jest za mną, z tamtej strony. Chobym dał te dźwięki na zero, to jej i tak będzie słychać. Strasznie wkurzający, Jezu, jak jeszcze lag złapał. Dobra. Myślę, że w dzisiejszym odcinku nie zrobimy nic więcej poza nalotem na kasyno. Bo sam ten nalot na kasyno jest dosyć długi.
Watch out for that demolition officer.
O, to ja sobie go trochę z bliska pobiję. Nie! No poczekaj, daj kolej zmienić broń. Czemu mi się broń nie zmienia? Fuck! Kiedy pilna broń mi się nie chce zmienić? Jezu. Muszę dać strzałkę w dół. Znaczy kółko w dół obkręcić. Jakie debilne. Fuck!
The hostiles have deployed breaching charges.
No niebezpiecznie, niebezpiecznie.
If they get inside, Blaine is toast. Disarm them. You can always grapple hook your way up these towers.
No to czas się trochę powspinać. Okej. Nie będę aż tak rozgadany, sorki za to, że teraz nie będę aż tak rozgadany po prostu, ale jest trochę późno, a zawsze jest późno prawie jak ja nagrywam. O Jezu, skąd? Tu są! No patrzcie, skubańców. A to są skubańcy. O, dzięki. Tu o ile wiem, no, będzie karabinek. I tutaj gdzieś powinno być rozbrojenie. Nie wiem, czy mam na to jakąś określoną ilość czasu, czy co, ale... <clears throat> Dobra, jeden buneczek rozbroiłem. Drugi też spokojnie rozbroję. No, trochę mi się ten... Okej, a przydałoby się ich trochę szybciej rozwalać. Nie, wolę mój. No dobra, szybciej do tego. Mógłbyś się koleś trochę sprężyć. Na shifcie w sumie mam szybkie bieganie. To jest jeszcze proste, potrzebuję dużo ammo, bo potem będę miał przerąbane.
They're gonna kill Blaine. Deal with that chopper, Rico, quickly!
No to super. Ciekawe, czy miałem zestrzelić ten helikopter. Uzikiem? No chyba was pogięło. No chyba nie. No nie tak sobie wyobrażałem moją śmierć, ale dobra. Dobra, teraz szybko muszę tam zapierniczać do apteczki. Nie będę teraz przez jakiś czas coś mówił, bo się będę skupiał. I o to wybaczcie. No i gites.
Get inside the overpass tunnel and save Blaine.
Jaki bug? Czy wy widzicie tego buga? Że go tam zabiją, zanim ja tam dotrę z tym bugiem. Zanim spadnę. Dobra, teraz jestem zły. Wkurzony to może być ktoś, kto jest wkurzony, ale ja teraz jestem zły. Bo mnie nie zależało na tym, żeby ten odcinek trwał dłużej, dosyć długo. Poza tym takie bugi, jak ja gram, są niedopuszczalne. Mogą sobie wyskakiwać jakimś debilom, ale nie mi. Ja nie znoszę takich bugów. O, fuck, znowu od złej strony wskoczyłem.
Dobra. A, i już powinno dać radę. Fuck. Fuck. Jezu, ja tu nigdy nie wskoczę. Patrzcie, ja będę się 3 lata męczył, żeby wskoczyć na tą wieżę, to po prostu. Dobra, ja robię krótkie cięcie, ja sobie na nią wskoczę i widzimy się za... Siemano. A tu jest! No to teraz będzie gonitwa.
Who the hell are you?
Sorry was za to, ja nie wiem, widzieliście, mam wyciszone dźwięki. To się samo tak dzieje.
Up, up and away! Oh! You really are one! I love this effing ride, man. I can't drive any other car. Pull it out of here somehow.
No więc chwytamy za chwytak, ja nie wiedziałem, jak to zrobić, pewnie niektórzy mogą też nie wiedzieć i szybko dajemy. I szybko przełączamy celownikiem na tamten pojazd i klikamy szybko drugi F. Patrzcie, nic nie umiem go wyciągnąć.
Get up on the roof, my man. You fight better from there. Get going.
Dobra, mogę wsiadać na dach, nie mam nic przeciwko.
The government goons are on our tail. We gotta hurry.
<clears throat> O, no i teraz się zacznie gonitwa. Sorry, że tak nie odzywam, ale teraz sobie myślę.
Look out! Here they come!
No to się trochę pobawimy. Mógłbym sobie wziąć Uzyka, ale to jest marnowanie ammo. Ale to jest też prostsze o wiele. Wow, no koleś, jedziesz. No jak ty gościu lamisz, no jedź szybciej.
Dobra, ale ty zginiesz. Mam świetną pozycję, żeby cię zabić. Wcześniej myślałem, że mam te samochody rozwalać, ale teraz myślę, że to zbędne. Po prostu będę zabijał tych, co strzelają. Przyceluję i nawalam. Ty czemu jeszcze żyjesz? Spierniczaj z tego wozu. Dobra, a ty mnie wkurzasz, koleś. Ty mnie, gościu, wkurzasz. Ja myślałem, że będzie spokój. Jezu, opadnę! Dobra. No i teraz to ja się mogę bawić. A. Jezu, HP mało.
Okay, I'm taking a little detour. Hang on!
O Boże. Jak ja nienawidzę jeździć takim zatupiem. To też koleś masz system jazdy, że nie mogę. Sorry, teraz jem tak jakby kolację. Jest. A. Dobra. Nie, fuck! Jezu, nie! No goń go! HP ci się regeneruje, a ty go goń. Murzynie ze wsi jeden. Mój pies mnie prosi, żeby coś... Nie ma, wyjazd. Wyjazd. No i to będzie misja zakończona.
Pal, I was one bullet away from meeting my maker.
Oh, you'll still meet him.
Ojejku.
Unless you get me to shut it.
Sobie chyba w ogóle wyciszę głośność tego muzyczki, bo gdzieś nie za głośno.
Ah, home sweet home. Wow, this PDA is some high-tech stuff.
Hey!
Dobra, teraz mogę dołączyć. O, odblokowały mi się czarny rynek, granat odłamkowy, pistolet, spadochron chaos, motorek, autko. No i zastanawiam się cały czas, co to jest. Mogę dołączyć do uralowców, żniwiarzy i gdzieś jeszcze powinny być karaluchy, ale nie widzę. O, są. O.
I got a message from Carl Blaine about you. The Scorpion, right? Well, I am the Sloth Demon. If you need a heavy drop or an extraction, I'm your man.
Myślę, że zaraz będziemy kończyć odcinek.
You can contact me using the beacons you were given by Blaine.
Tylko że teraz się chcę wsiąść na ten motorek. Dobra, zejdź, koleżko.
Whatever.
I wam coś pokazać. Coś, co bardzo lubię.
Time to meet the criminal factions and make some new best friends.
Więc chwilę sobie po prostu pojeździmy. I będzie boom.
Okay, you get to know the factions real good, Rico.
Nie było boom. No żal.
The Roaches are Panau's urban mob. They wear some, how do I put it, very nice Italian suits while they cut your throat.
Chciałem, żeby było boom.
The Reapers, well, they follow in good old Che Guevara's footsteps.
Zawsze tak się fajnie bawię, że gdzieś na coś zjeżdżam, odpalam spadochron i
For them, it's all about the land and the people, as long as it's their land and their people.
właśnie wyciągam. Wyciągam. No, motor się niszczy.
Then there's the Ular Boys, a crazy jungle mob who plan to turn this island into a natural paradise.
Jeszcze wam tylko pokażę kłada.
Meaning, no foreigners, no foreign goods and foreign pop music, dig? And careful, Rico. For sport they dies traitors with their man-dows.
Sorry, że jem coś na odcinku, ale dobra. O, wiem, co zrobię.
This is Radio Panau, the voice of truth. So listen to it. Today, the President Panay administration issued orders to shut down the international gambling establishment Panau Falls Casino.
No, nie!
In the fracas that followed, the Panau military was forced to intervene as dangerous foreign criminal elements took their native customs to the soil of Panau and attacked police officials with machine guns and explosives.
<laughs> No dobra, to zakończymy tu w wodzie. Więc wy komentujcie, subskrybujcie, oceniajcie, łapkujcie w górę. Pa, pa! I pamiętajcie, lajkujcie ziemniaki.
A lone gunman with